Hodowane.
Jak rozpoznać zdrową żywność i jak ją przyrządzić, by nie straciła swojej wartości odżywczej? Tego dowiedzieli się uczniowie Zespołu Szkół numer sześć podczas specjalnych warsztatów kulinarnych. Uczestnicy na własne oczy i nosy przekonali się, czym różni się ekologiczna żywność od tej wysoko przetwarzanej. Tej drugiej niestety jest więcej.
Ja też to rozumiem, bo nie stać świata dzisiaj na to chyba, żebyśmy wszyscy mieli dostęp do taniej, doskonałej jakości żywności produkowanej w taki sposób naprawdę ekologiczny, w dobrym tego słowa znaczeniu. Ale myślę, że warto to wiedzieć, warto rozumieć i warto dążyć do większej ilości i większej dostępności właśnie tych smacznych i dobrych, zdrowych produktów.
Charewicz jest znany ze swoich niezwykłych umiejętności, jeśli chodzi o sprawianie ryb. Jest nawet mistrzem Polski w grillowaniu ryb sprzed dziesięciu lat. Nic dziwnego, że uczniom kierunków gastronomicznych opowiadał właśnie o rybach, a dokładniej o filetowaniu pstrąga i szczupaka. Sposobów na przyrządzenie filetów jest wiele. Ełczanie poznali ten kanadyjski, u nas szerzej nieznany.
Kucharze robią to inaczej, idzie im wolniej i myślę z gorszym skutkiem, jeżeli chodzi o uzysk mięsa w filetach. Natomiast no, w krajach azjatyckich albo się nie filetuje, albo się filetuje właśnie tak ciekawie, więc czasami szukam tych ciekawych sposobów, a czasami praktycznych czy lepszych po prostu i dzielę się z tym uczciwie.
Uczniom takie poglądowe lekcje bardzo odpowiadają, bo spotkań z fachowcami z zewnątrz nie ma zbyt wiele.
Wszystko nowe, także warto przychodzić na takie spotkania.
Umiejętność przyrządzania ryb, szczególnie w naszym regionie, może się adeptom sztuki kulinarnej przydać w przyszłości.
Filetowanie ryb bardzo się przyda na przyszłość. E, różne sposoby właśnie.
Przy warzywach, jakie tam wybierać?
Jak, jak, rozpóż- ra- jak rozpoznać e, jajko, gdy jest e, dobre, a gdy jest właśnie fermo- z, z fermy.
Warsztaty odbyły się z inicjatywy Centrum Edukacji Ekologicznej, które postanowiło urozmaicić naukę przyszłym kucharzom.
Nauczyciele e, uczą właśnie tej sztuki kulinarnej, ale takiej e, szybkiej. A tu są łatwe, proste sposoby i tradycyjne, przede wszystkim wyciągnięte od, od naszych babć, dziadków, e, pradziadków. To ginie i myślę, że między innymi to trzeba też podtrzymywać i zachęcić przede wszystkim do zawodu, bo coraz mniej jest dobrych kucharzy w Polsce i na świecie.
Szkoda tylko, że sami nie mogli sprawić ryby. Ta wiedza zostałaby na dużo dłużej.